Waszą decyzją w programie nie ma już żadnej z pań.
Z programu Bitwa na Głosy dzisiaj wieczorem odpada drużyna Moniki.
Teraz to będzie prawdziwy męski bój. Ich czterech i cztery drużyny zawalczą dziś o półfinał. Każdy z nich ma jakąś taktykę. Pomaga zespołowi jak może, a jest coraz trudniej. W tydzień przygotowali dwa utwory, dwie choreografie. Komu w tym starciu uda się zdobyć pewne miejsce na podium? A kto będzie musiał odpaść tuż przed ostateczną rozgrywką? Czas się o tym przekonać. Oto walka o półfinał Bitwy na głosy.